Chcesz, aby kanał dalej się rozwijał? Zostań patronem i wspieraj to dzieło na Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Laudetur Jezus Chrystus. Przechodzimy teraz do wyznania wiary, czyli symbol apostolski, czyli wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, czyli ten, który na przykład odmawiamy podczas odmawiania różańca, ale mamy także symbol nicejsko-konstantynopolitański, do którego będę się co chwilę odnosił, czyli ten, który odmawiamy podczas wyznania wiary nam, podczas mszy świętej, czyli wierzę w jednego Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, czyli ten fragment. I teraz symbole wiary. Od początku Kościół apostolski wyrażał i przekazywał swoją wiarę w krótkich i normatywnych dla wszystkich formułach. Ale już dość wcześnie Kościół chciał także zebrać to, co istotne dla jego wiary, w organicznych i uporządkowanych streszczeniach przeznaczonych przede wszystkim dla kandydatów do chrztu. Ta synteza wiary nie została ułożona według ludzkich opinii. Wybrane z całego Pisma Świętego najważniejsze elementy podają w całości jedną naukę wiary. Streszczenie wiary zamyka się w kilku słowach, ale całe poznanie prawdziwej pobożności zawarte jest w Starym i Nowym Testamencie. Greckie słowo symbolon oznacza połowę przełamanego przedmiotu, na przykład pieczęci, którą przedstawiono jako znak rozpoznawczy. Przełamanie części składano, przełamane części składano ze sobą, by sprawdzić tożsamość tego, który przyniósł drugą połowę. Symbol wiary, który będziemy omawiali, jest więc znakiem rozpoznawczym oraz znakiem jedności między wierzącymi. Symbolon oznacza także zbiór, kolekcję, streszczenie. Symbol wiary jest zbiorem podstawowych prawd wiary, dlatego służy jako pierwszy i podstawowy punkt odniesienia dla katechezy. Według starożytnej tradycji, o której świadczy już święty Ambroży, wymienia się zazwyczaj dwanaście artykułów wyznania wiary, symbolizujących poprzez liczbę apostołów całość wiary apostolskiej. Punkt kolejny, sto dziewięćdziesiąty drugi.
W ciągu wieków, w odpowiedzi na potrzeby różnych epok sformułowano wiele wyznań wiary lub symboli wiary. Są to symbole różnych kościołów apostolskich i starożytnych. Mamy na przykład wyznania wiary niektórych synodów, soborów toledańskiego, laterańskiego, liońskiego czy trydenckiego. Żaden z symboli powstałych w różnych etapach życia Kościoła nie może być traktowany jako przestarzały i bezużyteczny. Pomagają nam one zrozumieć i pogłębić wiarę wyznawaną od początków Kościoła. Wśród wszystkich symboli wiary dwa zajmują szczególne miejsce w życiu Kościoła. Symbol apostolski i symbol nicejsko-konstantynopolitański, czyli ten, który omówiłem na początku tego odcinka. Pierwszy, czyli symbol apostolski, został nazwany w ten sposób, ponieważ słusznie jest uważany za wierne streszczenie wiary apostołów. Jest to starożytny symbol chrzcielny Kościoła Rzymskiego. Jego wielki autorytet wynika z faktu, że jest on symbolem, którego strzeże Kościół Rzymski, gdzie miał siedzibę Piotr, pierwszy z apostołów, i dokąd przyniósł wyrażenie wspólnej wiary. Symbol nicejsko-konstantynopolitański czerpie wielki autorytet stąd, że jest owocem dwóch pierwszych soborów powszechnych z trzysta dwudziestego piątego roku i trzysta osiemdziesiątego pierwszego roku. Do dzisiaj pozostaje wspólne dla wszystkich wielkich kościołów wschodu i zachodu. Czyli pierwsze zdanie: wierzę w Boga Ojca, a dokładnie wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Tym będziemy się zajmowali. Nasze wyznanie wiary zaczyna się od Boga, ponieważ Bóg jest pierwszy i ostatni. O tym na przykład mówi Izajasz w czterdziestym czwartym rozdziale, szóstym wersecie. Jest początkiem i końcem wszystkiego. Credo zaczyna się od Boga Ojca, ponieważ Ojciec jest pierwszą osobą boską Trójcy Świętej. Paragraf pierwszy. To jest rozdział, punkt sto dziewięćdziesiąty dziewiąty, jakby co. Przypominam, żeby samemu później przeczytać, zrobić notatki, utrwalić to w wierze i później jeszcze te fragmenty przemodlić. Artykuły pozwalają lepiej poznać Boga, tak jak On stopniowo objawiał się ludziom. O tym, jak Bóg objawiał się etapami na kartach Pisma Świętego, tłumaczyłem już w poprzednich odcinkach. Bóg jest jedyny. Nie ma innego Boga, jak tylko jedyny. Wiara chrześcijańska wierzy i wyznaje, że jest jeden Bóg co do natury, substancji i istoty.
Te określenia oczywiście przydadzą nam się później w dalszej części katechizmu. One też będą wyjaśniane, więc na razie nie panikować, że nie, nie do końca ktoś może załapać, o co w tym chodzi. Będą omawiane, kiedy będziemy się zajmowali teologią dogmatyczną oraz kiedy będziemy kiedyś w przyszłości zajmowali się sumą teologiczną świętego Tomasza z Akwinu. Jeszcze raz powtórzę, wiara chrześcijańska wierzy i wyznaje, że jest jeden Bóg co do natury, substancji i istoty. Bóg objawił się Izraelowi, swemu narodowi wybranemu, jako jedyny. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Księga Powtórzonego Prawa, szósty rozdział, wersety czwarty do piątego. Kolejny fragment, bardzo ważny, z Księgi Izajasza, czterdziesty piąty rozdział, wersety dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery. Tak przede mną zagnie się wszelkie kolano, wszelki język na mnie przysięgać będzie, mówiąc jedynie u Pana jest sprawiedliwość i moc. Wyznanie, że Jezus jest Panem, jest właściwością wiary chrześcijańskiej. Nie sprzeciwia się ona wierze w Boga jedynego. Wiara w Ducha Świętego, który jest Panem i Ożywicielem, nie wprowadza żadnego podziału w jednym Bogu. Całą mocą wierzymy i otwarcie wyznajemy, że jeden tylko jest prawdziwy Bóg, wieczny, nieograniczony, niezmienny, niepojęty, wszechmocny, wszechmogący, niewymowny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Trzy osoby, ale jedna istota, jedna substancja, czyli jedna natura, całkowicie prosta. Jest to z postanowień Soboru Laterańskiego czwartego. I katechizm Kościoła mówi nam, że Bóg objawia nam swoje imię. Bóg objawił się Izraelowi, swemu ludowi, pozwalając mu poznać swoje imię. Imię wyraża istotę, tożsamość osoby, sens jej życia. Bóg ma imię, nie jest jakąś anonimową siłą. Kiedy mamy na przykład fragmenty Pisma Świętego, że Bóg powołując kogoś, zmieniał też jego imię. Na przykład ty nie jesteś już Abram, tylko Abraham. Ty nie jesteś już Szaweł, tylko Paweł. Ty nie jesteś już Lewi, tylko Mateusz. Imiona bardzo dużo znaczą, określają konkretne też zadanie. Na przykład moje imię, Michał, jest Archanioł Michał, czyli Mikael, któż jak Bóg, czyli to imię, które coś musi nam przekazać. Bóg objawiał się swojemu ludowi stopniowo i pod różnymi imionami, ale objawienie imienia Bożego dane Mojżeszowi w teofanii płonącego krzewu na początku Księgi Wyjścia, wyjścia z Egiptu, przymierza na Synaju, okazało się objawieniem podstawowym dla Starego i Nowego Przymierza.
Pierwsze imię, które na przykład dziś się pojawia, to jest Jestem, który jestem. Jestem Bogiem Ojca Twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka, Bogiem Jakuba. Księga Wyjścia, trzeci rozdział, szósty werset. Mojżesz rzekł Bogu: oto pójdę do Izraelitów i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mnie do was. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, to cóż im mam powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: jestem, który jestem. I dodał: tak powiesz synom Izraela, jestem, posłał mnie do was. To jest moje imię na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia. Księga Wyjścia, trzeci rozdział, werset trzynasty do piętnastego. Te różne określenia, które przed chwilą przeczytałem, też na dalszych, dalszych odcinkach będą wyjaśniane, więc proszę nie panikować, jeśli treści jest za dużo. To imię Boże jest tajemnicze, tak jak Bóg jest tajemnicą. Jest On imieniem objawionym. Objawiając swoje imię, Bóg objawia równocześnie swoją wierność, która nie ma ani początku, ani końca. Obejmuje zarówno przeszłość, jestem Bogiem Ojca Twego, jak i przyszłość, ja będę z Tobą. Wobec przyciąga- przyciągającej i tajemniczej obecności Boga człowiek odkrywa swoją małość. Wobec płonącego krzewu Mojżesz zdejmuje sandały i zasłania twarz. Wobec chwały trzykroć świętego Boga Izajasz woła: biada mi, jestem zgubiony, wszak jestem mężem o nieczystych wargach. Księga Izajasza, szósty rozdział, piąty werset. Wobec boskich znaków, które wypełnia Jezus, Piotr mówi: odejdź ode mnie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Ewangelia według świętego Łukasza, piąty rozdział, werset ósmy. Ponieważ jednak Bóg jest święty, może przebaczyć człowiekowi, który uznaje przed nim, że jest grzesznikiem. Jeszcze raz warto tutaj przypomnieć modlitwę Ojcze Nasz, o której mówiłem w ostatnim odcinku. Chwała Boża, uświadomienie sobie, że nasze życie ma być oddaniem chwały Panu Bogu, że to On jest wszystkim, że On jest najważniejszy. Dlatego tak zaczyna się ten symbol. Wierzę w Boga, czyli wierzymy w Boga, Boga, który jest Ojcem. Przez szacunek dla świętości Boga naród izraelski nie wypowiadał imienia Boga. Drugie imię Boga, które tak bardzo mocno jest podkreślone w katechizmie Kościoła katolickiego, jest to punkt dwieście dziesiąty, czyli Bóg jest miłosierny i litościwy. Po grzechu Izraela, który odwrócił się od Boga, aby czcić złotego cielca, Bóg wysłuchuje wstawiennictwa Mojżesza i zgadza się iść pośród niewiernego ludu, okazując w ten sposób swoją miłość.
Pan przechodzi przed Mojżeszem i mówi: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność. Księga Wyjścia, trzydziesty czwarty rozdział, szósty werset. Imię Boże, Ja jestem, wyraża wierność Boga, którym mimo niewierności ludzkiego grzechu i kary, na jaką człowiek zasługuje, zachowuje swoją łaskę w tysiączne pokolenie. Jeszcze raz przeczytam, bo to jest bardzo ważne, że człowiek z punktu widzenia tego, jak jesteśmy grzesznymi istotami, jak się ciągle gubimy i jak jesteśmy niewierni Panu Bogu, zasługujemy na karę. Jednocześnie Bóg okazuje miłosierdzie tym, którzy są wierni. Nawet tysiączne pokolenie. Bóg jest bogaty w miłosierdzie. Miłosierdzie. O tym na przykład mamy napisane w liście do Efezjan, drugi rozdział, czwarty werset. Aż do dania swojego jedynego Syna. Czyli zobaczcie, jaki Bóg jest litościwy i miłosierny dla nas. Bóg Ojciec daje nam Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus oddaje za nasze grzeszne życie swoje własne życie. Czyli niszczy nasz grzech poprzez śmierć na krzyżu. Bóg jest jedyny. Poza nim nie ma innych bogów. On przekracza świat i historię. To On uczynił niebo i ziemię. W nim nie ma przemiany ani cienia zmienności. Pozostaje zawsze wierny sobie i swoim obietnicom. Kolejne imię Boga, które jest pokazane, to, że Bóg jest prawdą i miłością. Ponieważ jest światłością, nie ma w nim żadnej ciemności. Jest on miłością, jak uczy Jan Apostoł. Ewangelia według świętego Jana, czwarty rozdział, ósmy werset. Bóg jest prawdą. Bóg jest samą prawdą. Jego słowa nie mogą mylić. Przypomnijcie sobie tę modlitwę, których uczyliśmy się jako małe dzieci do sakramentu pierwszej Komunii Świętej. Akt wiary, nadziei i miłości. I, i są tam takie słowa. Twe słowa mylić nie mogą. Prawda? Faktycznie tak jest. Bóg ze względu na to, że jest samą prawdą, Jego słowa nie mogą mylić. Początkiem grzechu i upadku człowieka było kłamstwo kusiciela, który doprowadził do zwątpienia w słowo Boga, w jego życzliwość i wierność Boga. Do dzisiaj mam wrażenie, że zły duch korzysta właśnie z czegoś takiego, że kłamie, że stara się kusić, ale jednocześnie nie, nie mówi też całej prawdy. I zły duch na przykład kiedyś w jednym z kazań powiedziałem, że uwielbia słowo ale po to, żeby zasiewać wątpliwość. Czyli Bóg cię kocha.
Ale zobacz, jak wygląda twoje życie. Modlisz się o dobrą pracę? Jesteś człowiekiem wierzącym, ale zobacz, jak twoja niewierząca koleżanka sobie świetnie radzi. Czyli Bóg będzie ciągle zasiewał taką wątpliwość. Przepraszam, zły duch będzie ciągle zasiewał wątpliwość w dobroć Boga, w Jego wierność, w spełnianie obietnic, które Pan Bóg zapowiedział. I to faktycznie tak jest. I to był początek grzechu, czyli kłamstwo kusiciela. W ciągu swojej historii Izrael mógł odkryć, że Bóg miał tylko jeden powód, aby mu się objawić i wybrać go spośród wszystkich ludów, by był jego ludem. Tym powodem jest bezinteresowna miłość. Tak bowiem Bóg umiłował, umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Ewangelia Jana, trzeci rozdział, szesnasty werset. Miłość Boża jest wieczysta. Księga Izajasza, pięćdziesiąty czwarty rozdział, ósmy werset. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nigdy nie odstąpi od ciebie. Ukochałem cię odwieczną miłością, dlatego też zachowałem dla ciebie łaskawość. Jeremiasz, trzydziesty pierwszy rozdział, werset trzeci. Święty Jan pójdzie jeszcze dalej, gdy zaświadczy, że to Bóg jest miłością. I to jest faktycznie to określenie, czyli dochodzenie do tego, jakie są, jakie jest imię Pana Boga, jak Bóg określa siebie na kartach Pisma Świętego, jak odkrywa siebie, pokazuje całą prawdę o sobie, że jest wiecznością, że jest sprawiedliwością, że jest prawdą, że jest miłością. Dopiero wtedy faktycznie tutaj możemy iść za świętym Janem i powiedzieć, Bóg jest miłością. Tylko że to był owoc poszukiwania i odkrywania prawdy, jaką jest Bóg, a nie to, co współczesny człowiek próbuje zrobić, żeby wybielić swoje grzeszne życie, mówi, Bóg jest miłością, Bóg mi przebaczy, jest miłosierdziem. To jest dopiero życie w naiwności. To jest dopiero głupota. Dlatego te wszystkie imiona musiałem w taki sposób opisać, abyście zrozumieli i doszli dopiero właśnie do tego określenia, że Bóg jest miłością. Konsekwencje wiary w jedynego Boga. Jak człowiek przyjął prawdę o Bogu, czyli ma tak ułożoną tę rzeczywistość, o której wspomniałem przed chwilą, to jest świadomy tego, że wielki jest Bóg, choć nieznany. Dlatego na pierwszym miejscu trzeba służyć właśnie Bogu. Trzeba żyć w dziękczynieniu. Jeśli Bóg jest jedyny, to wszystko, czym jesteśmy i co posiadamy, pochodzi od Niego.
Cóż masz, czego byś nie otrzymał? Na co zwrócił autor listu do Koryntian, czyli święty Paweł, pierwszego listu do Koryntian w czwartym rozdziale i siódmym wersecie. Czyli pierwsze, mamy służyć Panu Bogu. Drugie, mamy żyć w dziękczynieniu względem Pana Boga, bo wszystko, co mamy, otrzymaliśmy od Niego. Kolejny punkt, szacunek do drugiego człowieka. Dlaczego? Ponieważ każdy człowiek został uczyniony na obraz i podobieństwo Boże. O tym na przykład mówi Księga Rodzaju, pierwszy rozdział, dwudziesty szósty werset. Kolejny punkt, dobrze użytkować rzeczy stworzone. Tutaj przeczytam taką modlitwę, która znajduje się w Katechizmie Kościoła Katolickiego, punkt dwieście dwadzieścia sześć. Mój Panie i Boże, zabierz mi wszystko, co oddala mnie od Ciebie. Mój Panie i Boże, daj mi to wszystko, co prowadzi mnie do Ciebie. Czyli nawet w modlitwach powinniśmy mieć takie myślenie, żeby chcieć chwały Bożej, żeby wszystko tak naprawdę zwracało się ku Bogu, ku Niemu było ukierunkowane, a nie tak jak nieraz współczesny człowiek mówi: daj, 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 Panie Boże, daj mi to, pomóż mi w tym. Nie, najpierw chodzi o chwałę Bożą. Mamy Mu dziękować. Dopiero później jest cała reszta. I ostatni punkt, który jest tutaj tak mocno podkreślony: okazywać Bogu zaufanie we wszystkich okolicznościach, a nawet w przeciwnościach. Tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Proszę, przeczytajcie go sobie sami. Musicie sobie ułożyć to wszystko w głowie. Tej treści było bardzo dużo. Nie chodzi tylko, żeby odsłuchać, ale żeby zacząć żyć tymi treściami. Mało tego, kiedy kiedyś to się przyda, móc także te argumenty wykorzystać w rozmowie. Wiara domaga się zrozumienia. Pamiętajcie o tym. Wiara domaga się zrozumienia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.